Cześć wszystkim, z tej strony Karolinka i witam Was w kolejnym odcinku. Yy, chcę Wam powiedzieć, że mam dwanaście subów i chcę Wam coś powiedzieć, bo bardzo Wam dziękuję, że mam dwunastu widzów i kto wie, może gdzieś tak za rok będę miała sto subów, ale nie będę wtedy nagrywać i dzisiaj nasz program sponsoruje chleb. No co? No, chleb! I chcę wam coś powiedzieć, bo em, ja w przedszkolu ostatnio zobaczyłam taką y, zabaweczkę i nazywała się taki plusiak misiu. Y, plusiak Stefan i pomyślałam sobie, że go wezmę. No to potem przy, przyszła moja y, psia psiła i powiedziała do mnie y, na oko gdzieś tak ze sto dziewięćdziesiąt lat, że to jest jej pluszak. No i wtedy ja się zaczęłam z nią bić, kłócić, aż w końcu, zgadnijcie, dostałam chleb. I jeszcze chcę wam powiedzieć, bo chcę się dzisiaj wam pokazać na, z okazji dwunastu subów. Chcę wam się pokazać, ale nie wiem, czy tak dosłownie chcę się wam pokazać. Myślę, że będzie dobrze. Zawiesiłam się. Okej. Jest ze mną y, Paulinka. Paulinka, odezwij się.
Serdecznie witam.
Tak, i dzisiaj będę nagrywać z mm, Paulinką. Y, to jest moja najlepsza przyjaciółka i mamy, i dzielimy się pluszakami. Po prostu jest cudownie, bo y, ostatnio Paulinka mi zabrała pluszaczka, ale to nieważne, i tak ją lubię. I przechodząc do tabletek, to są ta tabletki na, y, na żebym miała większą wiedzę, y, żebym y, więcej nagrywała na YouTubie i miała więcej pomysłów. Y, I ostatnio pani w przedszkolu nam dała taką linijkę i dzisiaj mieliśmy rozwiązywać zadania z matematyki i także wiecie, co ja sprawdzę? Czekajcie.
Nie wiem, czy będziecie widzieć. Czekajcie.
La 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 la.
Nie wiem, nie wiem ile to jest dwa plus dwa. I sobie zobaczyłam. I y, tak się po pokażę.
Coś cztery.
Przestań, Karol, Paulinko! I tak, chcę wam coś pokazać. Mam tutaj taki błyszczyk. Mam nadzieję, że będzie ok. Pokażę troszkę usta. I będzie ok. Patrzcie. Widzicie to? Zaraz będę musiała kończyć.
Czemu?
Jestem teraz z pomadką! Także ja się już z, wa z wami powoli żegnam. E, także nie, dajcie mi suba, bo chcę mieć hajs YouTube'a. Trzymajcie się i pa! Poczekajcie jeszcze chwilkę. Karol, Paulinko, pożegnaj się.
Papaki to leci.
Pa!